Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim. To nie można tak głośno.
A tam, kto nas słyszy? Wszyscy są w mieszkaniu.
No właśnie.
No, dokąd idziemy?
Do mechanika odebrać samochód.
Ale właśnie, to nie od blacharza, bo my cały czas mówiliśmy o blacharzu, a to sprzęt.
To nie od blacharza. To inny mechanik.
Do sprzętu.
Nie właśnie. I dwumasy.
Dużo hajsu.
Dużo hajsów.
No. I jesteśmy tak samo ubrani. Mamy brzydkie swetry. Dzisiaj jest 30 listopada, Andrzejki, a my dzisiaj będziemy ubierać choinkę. Jednak dzisiaj. Bo mamy plan, żeby nagrywać vlogmasy, ale nie codzienne, bo nie damy rady codziennie, bo mamy jeszcze zajęcia uczelnie, ale będziemy się starać tak co drugi dzień, jak nam się uda.
Jak się uda.
No, a teraz idziemy na piechotę, bo to auto.
Dobrze, że blisko.
No.
No, jesteśmy pod Ikeą. Jest masakra. Stoimy w korku, a korek stworzył się dlatego, że ktoś chce zaparkować. Praktycznie w ogóle nie ma tutaj miejsca. Jest przed nami raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 samochodów, plus jeszcze za mną. Także jest ciekawie. Wpuszczył mnie gościu, fajnie. Tylko nie fajnie, że ten mi wyjechał. Ja pierdzielę. I to wszystko dlatego, że nie zaparkujemy tutaj, nie ma szans.
Nie zaparkujemy tutaj.
Także uciekamy stąd. Jeszcze tylko pod Castoramą, o ile tam będzie miejsce, bo coś czuję, że więcej ludzi wpadnie na ten sam pomysł.
Parkujemy pod Castoramą. Sobota przed niedzielą niehandlową.
Tak, ale kurczę, no tak wczesna godzina. Wczesna? Nie no dobra, południe to nie jest wczesna godzina już. Ale no nie spodziewałbym się, naprawdę. Ja nigdy nie widziałem tutaj takiego Saigonu.
No też nie, żeby nie było miejsca.
Żeby w ogóle nie było miejsca ani jednego.
Zawsze było jakoś nawet na końcu, czy gdzieś.
Tak. Nie, właśnie, to najdalej wejścia to zawsze tam było miejsce, a tutaj nic.
Mhm.
Ludzie się rzuci. A, bo może ten Black Week.
A, Black Weekend.
No.
Black Weekend.
No i teraz stoimy w korku. W sumie nie wiadomo do końca dlaczego.
A my przyjechaliśmy do Ikei tylko po to coś na szklanki. To, co mówiłam, że nie wiem, jak to się nazywa i że chcemy znaleźć to też gdzie indziej. Szukaliśmy tego w Wisku, a w Ikei były nie te wymiary, które nam są potrzebne, ale tylko w Ikei to jest. A tak szukałam na internetach. To wszystko jest strasznie drogie, bo plastikowy stojak za 40 zł, metalowy.
No. A tutaj jest jakby nie patrzeć metal. No. Ale jestem...
I jest za 15 i 20. No to Pap, znaleźliśmy miejsce. Ja znalazłam, wyczaiłam.
Klaudia znalazła.
Pod Castoramą jedną.
Mimo tego.
A nie, tam coś widzę jeszcze jest.
Tak.
No ale malutko, malutko, ciasno.
Jeez, nawet ja nie widzę. Masakra, po prostu tyle samochodów to ja tutaj w życiu nie widziałem. Jeszcze to jest takie zagłębie, bo jest galeria, Castorama, Obi, Ikea.
No.
No.
Bo wiesz, to nawet może nie do Ikei, bo w Ikei żadnych przecen nie będzie na ten Black Weekend.
Raczej nie. No.
Ale no właśnie, do galerii.
Do galerii, do galerii. A...
Ale ciekawe, no nie ma chyba takich promocji jeszcze w Polsce.
No nie ma, no nie no, no dobra, na tego Xboxa to jest duża promocja.
No nie.
Jedna, no ale to wątpię, żeby wszyscy przyszli po Xboxa. Nie wiem, może my się nie orientujemy.
Dobra, idziemy po to.
Idziemy, ale nie po Xboxa.
Do Ikei. Bierzemy to. Właśnie to. Jest przecena z Ikea Family. Widzisz, czy się opłaca na Black.
A to z Ikea Family, tak?
No. I dwa takie, co nie?
No dwa weźmy na razie.
Myślę, że no.
Skończyliśmy zakupy w Ikei i mieliśmy...
Kupiliśmy tylko to.
Tak. I mieliśmy iść jeszcze do Auchan albo gdzieś <laughs> połazić po galerii.
Połazić po galerii, zobaczyć, czy są jakieś promocje.
Tak, ale w rezultacie chyba nam się nie chce, bo...
Nie, bo strasznie dużo ludzi jest wszędzie i tam pewnie też będą tłumy.
A my nie lubimy takich tłumów. Wolimy sobie pójść w poniedziałek albo kiedy indziej.
No. A że u nas są takie promocje, że żadne.
No, nie specjalnie.
No. Przed świętami pewnie będą jeszcze większe.
No, też mi się tak wydaje.
A teraz...
Więc jedziemy do domu.
No.
Trzymajcie się.
Proszę Państwa, po Ikei mieliśmy jechać od razu do domu. O Jezu, Witek szuka jakiegoś kodu do radia. Mieliśmy jechać do domu, ale przyjechaliśmy na plac Imbramowski po świeże warzywka. Mamy nadzieję, że będą jakieś, bo potrzebujemy ziemniaki, cebulę, marchewka, jakieś takie, co nam się pokończyły. I jeszcze chcemy iść do Tediego i Kika. Może będą jakieś przeceny, a chcemy tam iść, żeby zobaczyć świąteczne rzeczy, ale głównie kubki.
Kubki.
No, kubki świąteczne. Bo w Pepco nie ma ładnych świątecznych. Nie ma szału.
Szału nie ma, niestety.
No to idziemy. A bierzemy aparat?
Nie, chyba. Czy chcę?
Nie, nie bierzemy aparatu. Do Tediego i Kika pójdziemy jeszcze kiedy indziej, to wam pokażemy.
Sorry. No ba. No, jak już będzie tak mega świątecznie.
No, narka. Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie wróciliśmy do domu. Jeżeli to lepiej, to dlatego, że trzymam aparat w ręce. No i nie jestem w stanie go tak dobrze utrzymać. Tam w tle widać kabel. Syf na szczęście zasłaniam swoją głową, ale jest po 15 i wszystko nam się udało załatwić, a nawet więcej, bo ja nie planowałam nawet, że kupię dzisiaj prezenty dla wszystkich, a już kupiłam i mam z głowy. A teraz będziemy się zabierać za gotowanie i za ubieranie choinki. I Witek miał robić animację, ale chyba nie będzie robił tej animacji.
No, w nocy będzie robił. A ja będę montować vloga. Właśnie miałam dzisiaj rano wrzucić. No ale nie wrzucę, bo jeszcze go nie dokończyłam montować. Poskrajałam, ale jeszcze muszę dźwięk obrobić, dodać muzyczkę, no i to znowu będzie się renderować, więc wrzucę chyba jutro rano i będzie to pierwszy vlogmas, więc fajnie. Teraz pokażę Wam, co mamy na choinkę, ale nie tylko na choinkę i różne ozdoby świąteczne. I większość jest z tamtego roku, w tym roku tylko troszkę sobie dokupiliśmy rzeczy, no bo po co? Wydaje się, że nie jest tego dużo, ale na naszą choinkę starcza. To kupiliśmy nie na choinkę, tylko tak, żeby sobie gdzieś to powiesić albo, nie wiem, obkręcić może ramy łóżka. No nie wiem, zastanowimy się jeszcze i to połączymy na pewno ze światełkami, to będzie ładnie wyglądało. No może wygląda trochę kiczowato, ale w sumie nam będzie pasowało, bo przez te białe końcówki do tego białego mieszkania pasuje. I co? Aha, za chwilę będziemy się zabierać za ubieranie choinki, ale Witek teraz sobie umył głowę, więc czeka, aż wyschnie i wniesie tutaj choinkę i choinka będzie stała albo tu, albo tu w kącie. Jeszcze się zastanawiamy gdzie, bo jeszcze mamy fotel. Mieliśmy też problem z palmą, bo gdzie ją przenieść, wnieśliśmy ją do sypialni i na razie tam będzie stała, to może też Wam pokażę gdzie. No i teraz przejdźmy do tego, co mamy. To tak, z nowości to w tym roku kupiliśmy te dwa łańcuchy, ale nie będą na choince. Kupiliśmy te światełka, chyba te są nowe, tak, te są nowe. Takie drewniane ozdoby, bo w tamtym roku w ogóle chciałam mieć drewnianą, białą choinkę, ale ciężko znaleźć drewniane ozdoby tutaj. A jak są, to bardzo drogie. I takie serduszka, nie wiem, chyba widać. I takie gwiazdeczki złote. One w Rossmannie były teraz na przecenie za 3 złote, takie jedno. Znaczy tu są 3 takie serduszka. Więc okej, cena. Co jeszcze mamy nowe? Aha, to jest nowe. W Tedim za chyba 4 złote. Tak, za 4 złote takie śnieżynki, one są piękne i pięknie wyglądają na choince. Z nowości jeszcze taka wstążka albo na prezenty, bo była tania za 4 złote, a jej jest dużo. O, 2 metry. Albo robimy tak, że ta choinka wystaje trochę z tej donicy, co zobaczycie. A żeby to ładnie wyglądało, to otoczymy tą donicę razem z tymi korzeniami, z tym wszystkim w papier. I papier też jest właśnie nowy, papier prezentowy. I później zawiążemy ładną kokardkę. Albo taką, albo tą wstążką, a ta wstążka jest z tamtego roku. Bardzo fajna. I z nowości jeszcze, oto, to jest takie fajne, też w Tedim, takie na świeczkę. Taki krasnal za 8 zł. No to tanie, a jakiś akcent świąteczny będzie. I to tyle z nowości. Z tamtego roku to tak, tu są szyszki, które malowaliśmy z Witkiem sprayem i farbą na złoto i na biało. Witek zbierał u siebie pod wydziałem te szyszki. No i sami to zrobiliśmy, fajne.
Co jeszcze mamy? O, to są właśnie te bombeczki razy 3, które kupowałam po 90 groszy. One nawet jest tutaj cena po 90 groszy w Pepco w tamtym roku. Wszystko w ogóle udało nam się jakoś tak po taniości. Tutaj resztka też tych bombek i jakieś małe szyszunie, które kolorowaliśmy. Te bombki też w Pepco w tamtym roku za 10 zł i pewnie w tym roku też są, a bardzo tanie. Tutaj cała taka tuba bombek, no to są plastikowe, no to wiadomo, nie będą... Ale przynajmniej się nie rozbijają i dlatego są tanie. I to kosztowało 13 zł. Tak, 13 zł w Kiku. I też są takie same w tym roku, bo byliśmy w Kiku i widzieliśmy. Tutaj mamy takie gwiazdki styropianowe i nie pamiętam skąd one są, ale one były też bardzo tanie, pewnie były pakowane po dwie i co? Znając nas, to braliśmy na promocji i pewnie były za 2 zł. To są takie gwiazdki podobne do tych, styropianowe i one chyba były też właśnie za 4 zł. Albo może, no coś koło tego. I te wszystkie gwiazdeczki. I jeszcze mamy takie ozdoby i one chyba też były z Rossmanna. W tym roku nie widziałam takich w Rossmannie. No i na pewno też tanie, drewniane, bardzo ładne. Co jeszcze mamy z ozdób? Aha, takie laski cukrowe, które dostałam chyba od Witka. I takie porcelanowe, one nam się trochę potłukły przez ten rok. Są trochę poobijane. Takie ozdoby. Choinka, tutaj jakieś krasnale. I Witek uparł się na tego ptaka. No cóż. No i to chyba tyle. No i światełka. Światełka mamy drugie z tamtego roku i te, ale te nie będą docelowo na choince, dlatego że będziemy mieć choinkę w takim miejscu, że tutaj trzeba wyciągnąć kable do gniazdka i to by brzydko wyglądało i wolimy na baterię, a to sobie gdzieś powiesimy. No i gwiazda. Gwiazda może nie jest jakaś super piękna, ale dla nas wystarcza. I ona kosztowała w Auchan 3 zł, pamiętam, w tamtym roku. Więc też wszystko tanie. Wszystko tanie, a można ładnie udekorować. Bo finalnie bardzo fajnie będzie to wyglądało, bo wiem, bo w tamtym roku mieliśmy taką samą. A jeszcze mamy takiego jelonka. Nie, sorry, renifera chyba. No, takie zwierzę. I tą ozdobę dostaliśmy od mamy Witka. I sobie ją gdzieś postawimy. No i co? I to tyle. I zabieramy się za ubieranie tej choinki. Tylko Witek musi ją wnieść! Witek! No to nasza choinka stoi już. Witek wniósł, trochę się zdenerwował. Prawda?
Nie.
No jasne, jasne. No i właśnie jest, o, widać to zielone, tą donicę, bo ona nie wchodzi do końca do tego kosza na śmieci z Ikei. Ale w tamtym roku też tak mieliśmy. Przykryjemy to papierem i będzie cacy. No, a teraz zabieram się za ubieranie, tak?
Tak w ogóle, to żałujcie, że nie czujecie tego zapachu. Robimy schab ze śliwką. Coś pięknego.
Jest! Trzeba teraz naprostować.
Jest prosto.
Tak? O, faktycznie. Patrzcie, jak pięknie wygląda ta choinka. To znaczy nam się bardzo podoba. Tak. No dół wygląda właśnie tak. Papier i kokarda tak zrobiliśmy. Ale choinka przedstawia się tak. Sorry, że tak drgana, ale trudno. Teraz stwierdziłam, że jak czekamy na to, aż się ziemniaki ugotują, to sobie złożę te półeczki i spróbuję poukładać te szklanki w tych półkach. I w ogóle mam ochotę na jakieś takie przedświąteczne porządki, żeby wszystko powyciągać z półek, pomyć te półki, poukładać te wszystkie rzeczy, posprawdzać daty ważności i tak dalej. I chyba to będę robić, jak Witek będzie robił animację. No, ja tak lubię w sumie przed świętami, fajnie. Więc może coś wam pokażę, może wam nie pokażę. Nie wiem. A teraz to skręcam. A no, żeby nie było, Witek też teraz robi ważne rzeczy. On obkręca dookoła łóżka ten łańcuch razem ze światełkami i myślałam, że będzie to lepiej wyglądało. No ale wzięliśmy najtańsze, bo inne były droższe. I co, tak się to łączy? Dobra, zobaczę instrukcję.
Ej, żeby nie było, nie jestem tu sama. Myślałam, że dam radę sama to skręcić, ale te śrubki tak ciężko się wkręca, ale to nie dlatego, że jestem słaba. Witek sam powiedział, że ciężko wchodzi.
Tak.
Prawda?
Ciężko wchodzi, dlatego robię myk z gumką recepturką.
No, on tak dziwnie to robi. O, nie widać chyba.
Muszę sobie tak. Najpierw, kurczę.
Tylko rozwalona jest już ta gumka.
Tak. Niestety jest mała, jakbyście mieli większą, to jest lepiej. Przykładam sobie gumkę recepturkę w miejsce, gdzie jest śrubka. Mam śrubokręt, który jest troszeczkę mniejszy niż powinien być ten otwór. Śrubokrętem przyciskam gumkę recepturkę w śrubce i mogę sobie kręcić, bo wtedy
Że on jest za mały czy za duży?
on jest za mały. Ten jest za mały, a jak jest śrubokręt za mały,
To i tak jestem dobra, że tyle mi się udało skręcić. No, tylko trochę wystają.
no. Okej.
No to dokręć to po mnie, za mnie. Tu jest ta szafka właśnie i ja bym chciała tutaj szklanki jeszcze ustawić takie niskie, które ostatnio kupiliśmy. No i pokażę Wam zaraz, jak włożę, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że wszystko się pomieści. I teraz proszę, widzicie, jak to wygląda. Nam się bardzo podoba. Tu są te półeczki, no i dwa razy więcej miejsca i więcej rzeczy się mieści i wszystko ładnie wygląda. Szklanki te nowe właśnie ułożyłam o tutaj na dole, na tym kieliszki. Fajnie. A jeszcze można było jedno na drugie, no to wtedy to już w ogóle. Stąd wzięłam filiżanki jeszcze. No i fajnie to wygląda. A teraz zabieramy się za jedzeniem. To życzcie nam smacznego. Żegnamy się już? Może się już pożegnamy, bo ja już jestem zmęczona.
Tak. Ja też.
Bo ubieraliśmy choinkę, ja już nie wyglądam. Ja dzisiaj w ogóle cały dzień nie wyglądałam. Zacznijmy od tego.
Ja sobie ubrałem czapkę.
Gorąco mi było. Tobie też było gorąco.
No, także ściągnęliśmy sobie sweter.
W tych swetrach było strasznie gorąco. No.
Widać tylko moje usta.
Zniż się. Schyl się. No to coś chcesz jeszcze powiedzieć?
No, że dzisiaj było ciekawie.
Fajnie.
Niby takie nic, a czasu zajęło tyle, że już jest wieczór, późno dosyć.
Że już jest wieczór. No bo łaziliśmy, no do 15 coś, obiad, choinka, ubieranie choinki zawsze zajmuje.
No.
Zawsze, nawet taka mała.
Ale jest piękne. Jeszcze jak patrzę na telewizor, kominek leci akurat nie w tle, Boże, jak to wygląda fajnie.
Jest, o, przepiękna! No. No, a jeszcze my sobie puszczamy w tle te piosenki świąteczne i kolendy, ale no niestety tutaj wam nie możemy, bo...
Posłuchajcie się sami.
No.
No. Dobra. To co?
To tyle.
To tyle. Trzymajcie się i do następnego. A! Subskrybuj, łapka w górę i dzwoneczek.
Aha, pamiętajcie właśnie o subskrypcjach i właśnie dzwoneczek, bo wtedy będą przychodziły powiadomienia.
Tak. A chcemy, żeby wam przychodziły powiadomienia.
Żebyście nas oglądali.
Żebyście nas oglądali.
No.
Dokładnie. No to co?
Będzie nam miło.
To cześć?
Tyle. Cześć.
No to pa.
Pa.